Dzień dobry. Poczekaj, Sati, poczekaj, chodź. Daj tę buźkę. Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was. Sati. Nie? Witamy. Słuchajcie, kolejna rewolucja w naszym domu i w naszym otoczeniu, czyli rewolucja związana z budową od zera nowego tarasu. To miejsce, w którym siedzę, już występowało. Tutaj wydaje mi się, że jakiś czas temu Lidka omawiała wiele różnych, przeróżnych materiałów, które nadają się doskonale na budowanie tarasów, ale nie zdradzę Wam jeszcze wszystkiego odnośnie nowego tarasu. Dzisiaj skupimy się na omówieniu tego tarasu, który zbudowałem lat temu, myślę, że około piętnastu, bo to był chyba mój prezent na urodziny Piotrka. Lidka była wtedy w szpitalu, a ja zasuwałem tutaj i kiedy Lidka wróciła, to taras był gotowy. Dobra, pokażę Wam co i jak. Dobra. I teraz tak, jeszcze tutaj jedna uwaga. Nic nie szykowałem, tak wygląda nasz taras normalnie. Tym bardziej, że słuchajcie, o, tutaj jest jedno rusztowanie, tam jest drugie. Właśnie ekipa od dachu weszła na tą stronę domu i zrzuca tutaj wszystkie jakieś graty z sufitu. No i dobra, taras ma mniej więcej osiem metrów na trzy, coś takiego, koło tego. I no właśnie, tu mam śmieci, śmieci, to wszystko właśnie jest zrzucane tutaj z, z góry. Po pierwsze, deska lita, jesionowa. No i tu jest mój niestety nieszczęśliwy wybór, ponieważ no jesion doskonale się nadaje do wewnątrz, ale na zewnątrz to już tak może bym powiedział średnio. To nie jest tak, że każda deska tutaj jest do, do, do śmieci, bo zobaczcie, że tam, gdzie teraz jesteśmy w miejscu zadaszonym i tam, gdzie właśnie woda na niego bezpośrednio nie padała, deszcz, to te deski są naprawdę w doskonałym stanie. Myślę, że gdybym tutaj przestrugał je, zresztą później oczywiście zrobimy takie próby, to pod spodem pokaże nam się piękny jesion. Oczywiście nie ma tutaj żadnych wkrętów. To już o to zadbałem. Właśnie patrzę, czy jestem w stanie Wam pokazać, jak to było montowane. Ale chyba nie, chyba nie.
Tutaj są legary, legary, legary i a może, słuchajcie, może się uda. Gdzie? Tutaj. Kątownik. Każda deska dostała kątownik. O, tam też będzie widać. Każda deska dostała kątownik obok legaru i było to przykręcane z boku. Czyli szedłem od strony domu, tutaj na zewnątrz i w ten sposób byłem w stanie to przymocować bardzo mocno do legarów drewnianych. I tutaj może też jeszcze zobaczymy jedną rzecz. Będzie widać. Mamy legar pionowy w tym miejscu. Legar pionowy. Później legar w dru- drugi, mniejszy w drugą stronę, czyli robimy kratownicę. I pod spodem widać kawałek papy, a tam w samym narożniku mamy kostkę. Czyli kostka, później kratownica z drewna i na tym deska. No i dobra, teraz przejdźmy sobie tutaj w miejsce niezadaszone. Zobaczcie, co się tutaj dzieje. No to już jak widać do drewna raczej nie należy, tylko <laughs> do, yy, przepraszam, do zdrowego drewna nie należy, tylko tutaj już się to wszystko rozpada. Na przykład tu, na przykład tam. Więc to miejsce zdecydowanie było najsłabsze. Dobra, kolejne rzeczy, które myślę, że warto pokazać, to dyletacje. Koło pięciu milimetrów były wszystkie szczeliny zrobione. Oczywiście również tutaj przy domu. O, czekajcie, tak będzie widać. Więc wszędzie są te szczeliny zrobione. Ale uwierzcie mi, że te pięć milimetrów na zimę zamienia się w zero. Są deski praktycznie całkowicie na yy, przylegające do siebie. Dobra, to, to omówiłem, to omówiłem. Jeśli chodzi o sam ryfel, to ja to uwielbiam. Powiem szczerze, że ten kształt jak najbardziej polecam.
Bardzo fajnie się po tym chodzi. To jest jak masaż dosłownie. Kolejna rzecz to spadek. Tutaj mniej więcej było zrobione tak, że tam gdzie, o tutaj jak ta rura jest, to w tamtą stronę było to lekko pochylone. No i też trzeba się zastanowić tak naprawdę, w którą stronę chcemy mieć ten spad. Czy na przykład od domu na zewnątrz, czy wzdłuż domu. Tutaj mamy ryfel w tą stronę, deski są ułożone w tą stronę i to też chodzi o samo na przykład sprzątanie. Oczywiście teraz widzicie pełno tych liści, igieł i tak dalej. To jest wszystko wina tutaj powiedzmy dekarzy. Oni nam to z góry nas rzucali i za chwilę znowu będą zrzucać. Ale generalnie wszystkie liście jednak wyrzucamy w tamtą stronę. Odkąd mam dmuchawę, to robimy to dosłownie w parę sekund i to jest gotowe. W nowym tarasie jeszcze troszeczkę wypuścimy dalej. Będzie tam prostokąt szedł. Zrobimy sobie tutaj troszeczkę więcej miejsca w tej części. I bardzo ważną kwestią, myślę, również jest to miejsce. Czyli próg z domu. To ma wszystko zostać na tej wysokości. Mamy wysokości nie zmieniać. Również przeszkodą, ale może też i ułatwieniem co do montażu, to będą te miejsca. Czyli mamy sześć słupów. Jest jeden tu, drugi tu i cztery za mną. Czyli słupy, na których jest oparty cały dach. Można to wykorzystać, nie trzeba, ale można to wykorzystać również do zamocowania przynajmniej na przykład jednego legara, bo tutaj zobaczcie, że też słupy mamy przy domu. Jeden tu, drugi tu. No i jakoś trzeba te deski, o widzicie, tam jeden kawałek deski odpadł, ale jakoś trzeba te deski zamocować w miarę blisko, ale również no tam pod spodem musi gdzieś być legar, prawda? No i tutaj jeszcze widać, jeśli chodzi o tą stronę, chodzi mi o jeden stopień, czyli mniej więcej jesteśmy, myślę, że gdzieś koło trzydziestu centymetrów nad tymi kamieniami, więc tutaj również pewnie stopień będzie się musiał pojawić. Tyle z moich opowieści. Więc jak widzicie, nie nudzimy się, ale stwierdziliśmy, że skoro jest ten bałagan cały, który tutaj jeszcze przez parę tygodni dobrych będzie, to wykorzystamy to i za tym jednym bałaganem po prostu pójdziemy dalej, za ciosem, jak to się mówi, i zajmiemy się tym miejscem, żeby jeszcze tej zimy, albo nawet późną jesienią, żeby można było sobie tutaj usiąść A już później na zimę, no to będzie już wszystko zrobione i będziemy mogli zająć się jeszcze ogrodem, nie? Bo tam jeszcze troszeczkę pracy jest. Także śledźcie, zobaczycie, jak to miejsce będzie nabierało nowego kształtu, nowego koloru i trzymajcie kciuki za pogodę. Na razie, cześć.